Wyglądaj atrakcyjnie. Cokolwiek sobie teraz nie pomyślisz, musisz wziąć na serio te słowa. Dla mężczyzny ważny jest twój wygląd. I nie chodzi tu o to, żebyś wyglądała w jakiś określony sposób. Chodzi o to, żeby twój wygląd pokazywał, że o siebie dbasz. Mężczyźni są wzrokowcami. Jeżeli twój mężczyzna mówi ci, że twój wygląd nie ma dla niego znaczenia, to znaczy, że jest dżentelmenem. To znaczy, że nauczył się tak mówić, że jest na tyle biegły w relacjach międzyludzkich, że już wie, że kobieta może źle odebrać jego słowa mówiące o tym, że wygląd kobiety ma dla niego znaczenie, że to, jak wyglądasz, jest dla niego ważne. Podejdź do tego bardzo poważnie. Gdy kobieta o siebie dba, wysyła światu i mężczyźnie sygnał, że jest godna tego, by o nią dbać. Inaczej zapada w mężczyźnie ta kobieta niż taka, która o siebie nie dba. Im bardziej wyglądasz inaczej i im bardziej wypowiadasz zdania typu ja czuję zamiast ja myślę, tym bardziej on nie może przestać o tobie myśleć. Z pewnością zdarzyła ci się sytuacja, kiedy mu, twój mężczyzna na pierwszy widok ciebie zrobił wow. Jestem pewna, że potrafisz wyłapać takie momenty. Jak wtedy wyglądasz? Przypuszczam, że wtedy wyglądasz jak milion dolarów i czujesz się jak milion dolarów. Właśnie takiego wyglądu i takiego samopoczucia mężczyzna od ciebie oczekuje. Masz wyglądać tak, abyś ty czuła się pięknie sama ze sobą. Wtedy to działa na niego jak magnes. Atrakcja jest ważna. Atrakcja to jest taki pierwszy magnes, który przyciąga mężczyznę do ciebie. Jednocześnie w długotrwałym związku to nadal pozostaje magnesem. Dlatego korzystaj ze swoich najlepszych ubrań, z takich ubrań, które ty lubisz i w których ty czujesz się wyjątkowo i pięknie. Pamiętaj, że przyszłości już nie ma, a przyszłość jest efektem twojego samopoczucia tu i teraz. Dlatego przejrzyj swoją garderobę i pozbądź się ubrań, w których jest ci tylko wygodnie, a nie dają ci atrakcyjnego wyglądu. Miej tyle ubrań i takie ubrania, abyś niezależnie od tego, co na siebie włożysz, czuła się seksowno, seksownie, kobieco i pięknie. Masz błyszczeć swoim ubraniem i swoim samopoczuciem. Masz opromieniać tym blaskiem wszystkich dookoła każdego dnia. Masz emanować urokiem.
Mężczyźni widzą twój urok. Mężczyźni widzą, czym emanujesz. Oni wyczuwają, jakie emocje ciebie wypełniają. To tylko nam, kobietom, wydaje się, że oni postrzegają nas tak, jak my postrzegamy się, same siebie. To tylko nam się wydaje, że jeżeli my, my widzimy krzywo zrobioną kreskę na oku, bądź um, nierówno, nierówno, nierówno zrobione brwi, to mężczyzna widzi to samo. Absolutnie tak nie jest. Mężczyzna i tutaj działa zupełnie inaczej niż my. On nie potrafi dostrzec pojedynczego szczegółu. On widzi ciebie jako całość, jako jeden twór. Bez szczegółów, jako jeden twór. Z całą aurą, którą emanujesz. Dlatego musisz emanować urokiem. Nie standardami piękna, które lansuje telewizja czy, czy social media. Masz emanować swoim wewnętrznym spokojem, harmonią i radością. To jest właśnie urok i piękno. On widzi cały obraz ciebie jako spójną ciebie, jako spójną całość. I nie oszukasz tego makijażem, nie oszukasz tego, jak się czujesz ubraniem przy, czy przyklejonym uśmiechem, bo faceci świetnie wyczuwają, gdy kobieta ma wzburzone emocje, nawet jeżeli się uśmiecha. Wtedy odruchowo do niej nie podchodzą i nie potrafią tego wyjaśnić, nie potrafią powiedzieć, co ich od niej odpycha. Emanuj więc wdziękiem, aby on był tobą oczarowany. Ponadto poruszaj się z gracją i płynnie, nawet gdybyś miała to ćwiczyć. Zrób to. To jest kolejny element, na który mężczyzna z pewnością, jako że jest wzrokowcem, zwróci uwagę. Jeśli poruszasz się mocno, twardo, w sposób silny lub w sposób kanciasty, to swoim chodem przypominasz mężczyźnie innego mężczyznę. A jeżeli to jest mężczyzna heteroseksualny, to będzie to czynnik, który go od ciebie odpycha. Dlatego pilnuj się, aby mieć wyprostowaną sylwetkę, aby robić powolne ruchy. Długo zastanawiałam się, co jest takiego pociągającego dla mężczyzny w striptizie. Jak przesłuchałam wiele szkoleń na temat tego, jak funkcjonuje mężczyzna, na co zwraca uwagę i czego potrzebuje, to zrozumiałam, że mężczyzna u striptizerki wcale nie szuka nagiego ciała. A już na pewno nie szuka pięknego ciała. Mężczyźni lubią oglądać striptizerki właśnie dlatego, że one poruszają się z gracją w sposób kobiecy. Zwróć uwagę, że striptizerka bardzo często spowalnia tempo swoich ruchów. Ty również możesz się przyłapywać na tym i trenować to każdego dnia, aby robić rzeczy przy mężczyźnie w wolniejszym tempie. To będzie na niego naprawdę działało hipnotyzująco. Jeśli myjesz przy nim naczynia, zrób to powoli.
Nie martw się, że tracisz czas. Zrób to powoli, skupiając się na powolnych, płynnych ruchach, a zobaczysz, że nawet wtedy mężczyzna nie będzie mógł oderwać od ciebie wzroku. Jeśli masz ochotę nasmarować sobie dłonie kremem, to również możesz to zrobić przy mężczyźnie w sposób bardzo sensualny i atrakcyjny. To znaczy, zamiast robić pach, pach, pach i krem wklepany w ręce, możesz dłonie swoje delikatnie gładzić, wmasowywać powolnymi ruchami, magnetycznymi ruchami. Nie zdziw się, jeżeli on będzie wpatrzony w ruch twoich dłoni, jak zawiesi na nich wzrok. Właśnie to jest to, czego mężczyzna poszukuje u atrakcyjnej kobiety. Podsumowując, mężczyzna szuka u ciebie nie tyle spełnienia standardów piękna płynących z social media, lecz szuka twojego indywidualnego wdzięku, twojej indywidualnej klasy, tego, co ciebie wyróżnia spośród innych kobiet, a jednocześnie jest tak odmienne od tego, kim jest on sam i jaki jest on sam. Aby ci pomóc wyglądać atrakcyjnie, zaproponuję ci jedno zadanie do wykonania. Kilka razy dziennie, przez kilka najbliższych dni wyobraź sobie, że przez środek twojego tułowia przechodzi sznurek i ten sznurek pociągasz do góry. Głowa wtedy idzie w tył, broda niech zbliży się do szyi, a klatka piersiowa niech się uniesie. Pupa w tej sytuacji naturalnie niech schowa się w przód, niech się wypnie do przodu troszkę. Twoje ciało fizjologicznie w tej pozycji poczuje się odciążone i pewniejsze siebie. I teraz zapamiętaj, tak jak twoje emocje wpływają na twoją postawę ciała, tak postawa ciała również wpływa na twoje wnętrze. Dlatego warto w słabszej chwili stanąć wyprostowaną przed lustrem i się do siebie uśmiechnąć. Wykorzystaj tą dwutorową umiejętność twojego ciała i wyglądaj dla niego atrakcyjnie, magnetycznie i hipnotyzuj go swoim wyglądem. Witaj, kochana. Dzisiaj przygotowałam dla ciebie gorący temat. Moją intencją jest, byś po przesłuchaniu tego nagrania spojrzała na kwestię striptizerki w życiu twojego męża czy partnera z troszeczkę innej strony niż zazwyczaj. Jeśli twój mąż wykazuje zainteresowanie innymi kobietami albo nawiązuje z nimi za bliskie według ciebie relacje, to wiedz, że powodem są tu jego niezaspokojone męskie potrzeby. Każdy mężczyzna, niezależnie jak był wychowywany, ani gdzie mieszka, ani czym się zajmuje w życiu, ma naturalne potrzeby, ma takie same naturalne potrzeby jak wszyscy inni mężczyźni. I te mężczyzny, te, te potrzeby wynikają z faktu, że są mężczyznami i że funkcjonują jak mężczyźni.
Dla mężczyzny związek z tobą jest przestrzenią, w której te potrzeby powinny być zaspokajane. Jeśli natomiast te bazowe potrzeby nie są zaspokajane, to twój mąż będzie szukał ich zaspokojenia na zewnątrz. Mężczyzna stworzy sobie przestrzeń, w której te bazowe potrzeby zostaną zaspokojone, nawet jeśli będzie to poza relacją z tobą. Stąd umawianie się na spotkania z innymi kobietami, stąd jego aktywność na Tinderze, czy wizyty, wizyty w klubach ze striptizem. No właśnie. Mężczyzna odwiedza tego typu miejsca z zupełnie innych powodów niż nam kobietom się wydaje. Mianowicie, on nie chodzi tam wcale pooglądać nagości. On nie idzie popatrzeć na ładniejsze piersi niż ty masz. On idzie tam po to, by przez chwilę poczuć się zauważony, wysłuchany, by zdobyć chwilę, gdy jest widziany przez kobietę. Idzie tam po to, by obcować z żeńską energią, która daje mu swoją uwagę. Dobra striptizerka wie, że jej praca nie polega na podniecaniu mężczyzny, ale na zaspokojeniu potrzeb swojego klienta, przez które on przyszedł do klubu Go-Go. Te potrzeby to danie mu uwagi, prawienie komplementów, wysłuchanie go, bycie dla niego, dawanie mu przestrzeni, by się chwalił swoimi osiągnięciami, łechtanie jego ego. Co ty jako partnerka, narzeczona czy żona możesz zrobić, by twój mąż nie szukał ujścia swoich potrzeb poza tobą? Wiedząc, jakie są bazowe potrzeby twojego męża, które gwarantują ci jego wierność, możesz rozwijać w sobie te cechy, które są dla niego atrakcyjne. O tym nagrałam poprzednie podcasty, zapraszam cię do ich wysłuchania. Natomiast podsumowując, jeśli czujesz zazdrość, to możesz obrać jedną z dwóch dróg postępowania. Walczyć z tą trzecią osobą, z tą drugą kobietą, na którą twój mąż czy partner zwrócił uwagę, czyli tą, na tą kobietę, która wchodzi w wasze małżeństwo, albo skupić się na pogłębianiu bliskości z twoim mężem i z samą sobą.
Jeśli jesteś zazdrosna o to, że twój mąż ogląda nagie ciała innych kobiet, między innymi striptizerki, to pamiętaj, że u podstaw zazdrości stoją przekonania, które zamiast cię wspierać i czynić twoje życie i twój związek satysfakcjonującym, powodują, że męczysz się i zamiast cieszyć się tym, co masz tu i teraz, to ty siedzisz w swojej głowie, w swoich lękach i w swoich obawach. Projektujesz te obawy na swojego męża, o którego jesteś zazdrosna. A zatem najpierw przyznaj się do tego, że poczułaś zazdrość. Następnie zastanów się, czego ci brakuje, jaki brak ta zazdrość ci pokazuje. Oraz pomyśl, czego ty tak naprawdę chcesz. Co jest tym, przez co aż czujesz potrzebę krytyki tej drugiej kobiety, na którą twój mąż spojrzał, porozmawiał, uśmiechnął się, wysłał jej es em es a, czy być może się z nią nawet umówił. Powtórzę jeszcze raz, że zazdrość zawsze wynika z twojego wątpienia w siebie. Jeśli twój partner zrobił coś, co wykracza poza zobowiązania waszego związku, czyli coś, co przekracza granice tolerancji waszego związku, to zamiast zamykać się w mieszance własnych przykrych emocji, możesz zadziałać proaktywnie. Oznacza to, że jako dorosła kobieta idziesz do swojego partnera, mówisz, że wiesz, co zrobił. Mówisz, że według ciebie to jest przekroczenie granic waszego związku. Możesz go zapytać, co się dzieje, jak on się z tym czuje, co on o tym myśli, z czego to wynika, co z tym możecie zrobić. Jednakże, aby dokonać tego kroku, musisz być mocno zakorzeniona we własnej wartości, bo bez tego te kroki będą dla ciebie przerażające i niemożliwe do wykonania w pełnym opanowaniu, spokoju i braku manipulowania. Jeśli okaże się, że jest to sytuacja, którą można wyprostować i oboje tego chcecie, to super. Jeśli natomiast z tą sytuacją nic nie da się zrobić, to musisz przemyśleć, czemu miałabyś chcieć być z mężczyzną, który przekracza twoje granice. Jeśli twój mąż lub partner zachowuje się nieodpowiednio i nie chce tego zmienić, to teraz pora na twoją decyzję i twoje działania mające na celu ochronienie ciebie. Pamiętaj również, że taka postawa mężczyzny mówi o nim, a nie o tobie.